Kiedy jedziecie ulicą Kamieńskiego w kierunku centrum Krakowa, na wysokości ulicy Walerego Sławka, na wzniesieniu po prawej stronie waszym oczom ukazuje się monumentalny pomnik. Jest to pomnik, który powstał w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym według projektu architekta Witolda Cenckiewicza. Pomnik został zlokalizowany w miejscu byłego obozu K L Płaszów, który został zbudowany przez Niemców pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, a zlikwidowany czternastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Tego dnia około sześciusetosobowa grupa więźniów opuściła obóz, kierując się w stronę Oświęcimia. Według najnowszych badań szacuje się, że przez obóz w Płaszowie przeszło około trzydziestu do czterdziestu tysięcy więźniów. Z tego zostało zamordowanych około pięciu tysięcy Żydów i Polaków. Jednak dzisiaj nie będziemy mówili o obozie płaszowskim, zostawimy to sobie na inną okoliczność. Opowiemy historię trochę mniej znaną. Miejsce, na którym Niemcy zbudowali obóz płaszowski, jest dla krakowskich Żydów niesłychanie ważne, albowiem w dużej części znajdowały się tam dwa cmentarze żydowskie. No właśnie, dlaczego dwa? W Krakowie od tysiąc dziewięćset piętnastego roku, czyli od momentu przyłączenia Podgórza do Krakowa, działały dwie gminy wyznaniowe żydowskie. Krakowska z siedzibą przy ulicy Skawińskiej dwa oraz Podgórska z siedzibą przy ulicy Józefińskiej pięć. Obie posiadały swoje własne odrębne cmentarze. Władze wojewódzkie z dniem dziesiątego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku rozwiązały gminę w Podgórzu, jednocześnie wyznaczając komisarza rządowego w osobie prezesa krakowskiej gminy doktora Rafała Landaua. Zarządzeniem władz centralnych z dniem pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku scalono obie gminy, usuwając ten swoisty fenomen, albowiem w żadnym innym mieście w Polsce nie funkcjonowały równocześnie dwie gminy wyznaniowe żydowskie. Warto powiedzieć również parę słów o mecenasie Rafale Landale, gdyż jest to postać niesłychanie ważna dla krakowskich Żydów okresu międzywojennego. Urodził się trzynastego czerwca tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku w Krakowie jako syn Hirsza. W latach tysiąc dziewięćset piątym do tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego oraz tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego pełnił zaszczytną funkcję radnego miasta Krakowa, a przede wszystkim niemal przez cały okres międzywojenny był prezydentem Gminy Wyznaniowej Żydowskiej w Krakowie. Jednocześnie od szóstego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku był przewodniczącym tymczasowego zarządu Gminy Wyznaniowej Żydowskiej w Podgórzu, a po połączeniu obu gmin w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego przewodniczącym tymczasowego zarządu Gminy Wyznaniowej Żydowskiej w Krakowie. Landau został usunięty ze swojego stanowiska trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przez wojewodę. Powodem tej decyzji było poparcie w Radzie Miasta niewłaściwej według ówczesnej władzy kandydatury na urząd prezydenta miasta Krakowa. Po wybuchu wojny opuścił wraz z żoną Kraków i wyjechał do Lwowa, gdzie w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku został aresztowany i deportowany do Związku Radzieckiego. Zmarł dwudziestego drugiego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku.
Znajdujemy się teraz na terenie nieistniejącego cmentarza żydowskiej gminy wyznaniowej w Podgórzu, który był zlokalizowany przy ulicy Jerozolimskiej dwadzieścia pięć. Żydzi mieszkający w Podgórzu początkowo chowali zmarłych w Klaśnie pod Wieliczką. Jednakże transport zwłok w tamtych czasach stanowił spory problem, a zatem od tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku starano się uzyskać pozwolenie od gminy w Krakowie na dokonywanie pochówków na cmentarzu mieszczącym się przy ulicy Miodowej. Taką zgodę uzyskano w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym. Niestety kilka lat później rajcy miejscy zakazali prowadzenia konduktów pogrzebowych przez most na Wiśle i problem powrócił. Aby go rozwiązać, podgórscy Żydzi zaczęli czynić starania mające na celu pozyskanie gruntu, który mógłby zostać przeznaczony pod cmentarz. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku władze miasta wyraziły zgodę na zakup terenu znajdującego się przy późniejszej ulicy Jerozolimskiej dwadzieścia pięć. Sprawa była tak pilna, że już rok później cmentarz został otwarty. Niestety cmentarz został sprofanowany i zniszczony przez Niemców w okresie drugiej wojny światowej. Znajdujemy się teraz na terenie nieistniejącego cmentarza żydowskiej gminy wyznaniowej w Krakowie, który zlokalizowany był przy ulicy Abrahama trzy. Już pod koniec dziewiętnastego wieku gmina w Krakowie, podobnie jak Podgórska, stanęła przed problemem zapewnienia pochówku, gdyż cmentarz przy ulicy Miodowej był w dużej części zapełniony. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, a następnie w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim gmina krakowska zakupiła grunty z przeznaczeniem pod cmentarz. Niestety cmentarz nie służył długo społeczności żydowskiej w Krakowie, gdyż był czynny do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego, kiedy to został zniszczony przez budowniczych obozu płaszowskiego. Warto pamiętać, że cmentarz przy ulicy Abrahama był ostatnim miejscem pochówku krakowskich Żydów w okresie drugiej wojny światowej. Cmentarz został również sprofanowany przez Niemców w czasie wojny.
Dość szybko podjęto również decyzję o budowie monumentalnego domu przedpogrzebowego, którą powierzono krakowskiemu architektowi, inżynierowi Adolfowi Siódmiakowi. Prace z uwagi na trudności natury formalnej oraz finansowej przeciągały się w czasie i trwały aż do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego, kiedy to cmentarz oraz dom przedpogrzebowy zostały otwarte. Była to monumentalna budowla nawiązująca do stylu bizantyjskiego, której główna kopuła miała wysokość dwudziestu pięciu metrów, boczne zaś były mniejsze o połowę. ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku ilustrowany Kurier Codzienny tak pisał o tym wydarzeniu. We środę o godzinie dziesiątej przed południem nastąpiła w Krakowie Płaszowie uroczystość otwarcia nowego cmentarza żydowskiego. W obrzędzie tym wziął udział cały rabinat, Bractwo Przedpogrzebowe, Hewra Kadisza oraz zarząd i Rada Gminy Żydowskiej z doktorem Landauem na czele. Przybyły też na cmentarz szerokie rzesze ludności żydowskiej. Po odprawieniu modłów w hali przedpogrzebowej przed nadrabina Kornicera i wygłoszeniu przezeń kazania, zebrane rzesze ruszyły na nowy cmentarz i siedmiokrotnie okrążyły jego mury od wewnątrz, przy czym uczestnicy uroczystości odmawiali modły przepisane rytuałem. Po każdym okrążeniu uczestnicy zatrzymywali się i brali posiłek lechaim. O godzinie dwunastej w południe odprawione zostały specjalne modły we wszystkich synagogach i domach modlitwy. Wedle przybliżonych obliczeń nowy cmentarz starczy na dwieście do dwustu pięćdziesięciu lat. Tyle ilustrowany Kurier Codzienny. Ruiny, które teraz widzimy, są pozostałością właśnie tego domu przedpogrzebowego, a w zasadzie hali przedpogrzebowej. Warto wspomnieć w tym miejscu, iż hale budowane na cmentarzach żydowskich posiadały kostnice, pomieszczenia do mycia zwłok, sale modlitw i służyły przygotowaniom i samym ceremoniom pogrzebowym. Niestety wojna zmieniła wszystko. Początkowo Niemcy urządzili tu wozownię i stajnię. Do zdewastowanych wnętrz wprowadzono konie, bydło, świnie. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku rozpoczęto budowę bocznicy kolejowej prowadzącej do centrum obozu, mniej więcej do domu przedpogrzebowego, który w związku z tym przeznaczono do rozbiórki. Zburzenie obiektu rozłożono na dwa etapy. Najpierw wysadzono w powietrze część wschodnią, a po pewnym czasie główną halę. Ta dewastacja dodatkowo pognębiła więźniów żydowskich, a jeszcze Amon Göth zaplanował ją jako swoiste widowisko, na które zaproszono funkcjonariuszy S S i dostojników z miasta. Zachowała się seria fotografii przedstawiających kolejne fazy tego zdarzenia. Obecnie te zdjęcia znajdują się w Instytucie Pamięci Narodowej. Z wysadzonej budowli zachowano skrzydło zachodnie z kopułą, które stało jeszcze zaraz po wojnie. A to dlatego, iż urządzono tam stację hydroforową, pompującą wodę z wodociągu miejskiego do wyższych partii obozu. Wzdłuż wspomnianej bocznicy wybudowano wielkie magazyny odzieżowe i towarowe. Tam też miały stanąć pralnia i komora gazowa do dezynfekowania ubrań i bielizny. Z uwagi na klęskę trzeciej Rzeszy urządzeń tych nie zdążono jednak zamontować.
Gdy mówimy o domu przedpogrzebowym w obozie w Płaszowie, nie sposób pominąć Jakuba Stendiga, krakowskiego architekta, który samorzutnie podjął się akcji ratowania zabytków synagog. Zbierał przedmioty i dokumenty, a następnie przystąpił do inwentaryzacji. Zebrano wtedy liczne zabytki liturgiczne, w tym około stu pięćdziesięciu tor, zasłony i lambrekiny, złote wieka do świętych skrzyń, świeczniki, menory, obrusy, zbiór hafców z Remu i inne cenne przedmioty codziennego i odświętnego użytku. Dzięki staraniom Stendiga wzniesiono prośbę o zezwolenie na wywóz do getta pozostałego inwentarza ruchomego i przewieziono część ławek, stołów, dużo cenniejszych ksiąg i modlitewników. Stendig zaproponował tymczasem tymczasowy schowek w miejscu trudno dostępnym na poddaszu hali przedpogrzebowej nowego cmentarza gminy krakowskiej, gdzie umieszczono cenne przedmioty. Miejsce wydawało się bezpieczne. Nikt nie przypuszczał, że wkrótce obiekt znajdzie się w centrum przyszłego obozu koncentracyjnego. Niemcy nie zdawali sobie sprawy z faktu, iż ukryte tam są skarby, które niestety odkryto i wywieziono. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku Niemcy zamknęli stary cmentarz przy Miodowej i szybko zaczęły się dewastacje oraz grabieże. Po likwidacji getta w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego trafił do obozu pracy w Płaszowie, do zarządu budowy obozu. Pracował przy najróżniejszych obiektach, piekarnie, łaźnia czy koszary. Po wojnie natychmiast przystąpił do opisywania i utrwalania historii krakowskich Żydów. Wraz z rodziną Stendig w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku wyjechał do Izraela. Niestety przejścia wojenne i choroby spowodowały przedwczesną śmierć w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim. Wybudowany w latach dwudziestych dwudziestego wieku tak zwany Szary Domek był w zamierzeniu budowniczych cmentarza żydowskiej gminy wyznaniowej w Krakowie budynkiem bractwa Hewra Kadisza. Szary Dom w okresie funkcjonowania obozu K L Plaszow położony był w centrum części administracyjno-wojskowej przy skrzyżowaniu Hauptstrasse, Bergstrasse i S S Strasse. Służył jako budynek administracyjny S S. Tu znajdował się biuro Amona Götha. Stąd strzelał on do więźniów zatrudnionych w pobliżu. Od sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w piwnicach budynku urządzono pięć cel ogólnych, ciemnicę i specjalne małe cele bunkry do odbywania kar na stojąco. Bunkry przeznaczone były dla więźniów odbywających kary za przewinienia regulaminowe, zaś w celach umieszczano przywożonych z zewnątrz więźniów Policji Bezpieczeństwa i więźniów obozowego oddziału policyjnego, przeważnie ludzi oczekujących na egzekucję. Obiekt ten zachował się w niezmienionym kształcie od czasów przedwojennych. Do niedawna służył jako budynek mieszkalny. W przyszłości ma się stać centralnym punktem miejsca pamięci K L Plaszow.